Z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Powrót do szkoły, przydają się słuchawki, chociaż wiadomo, że w komputer i szkoła to też często granie, więc tym razem coś, co jest gamingowym tematem, jeżeli chodzi o Creative'a, czyli nowe słuchawki Sound Blaster G7, sygnowane logiem Sound Blaster. Jeżeli ktoś wychowywał się w latach takich jak ja, no to marka sama sobie kart dźwiękowych, ale tu mamy sygnowane właśnie tą nazwą słuchawki. Zestaw dosyć fajny, no bo jak te słuchawki gamingowe, to macie też możliwość wpięcia do nich mikrofonu. Słuchawki są naprawdę bardzo mało latencyjne, gdyż podłączacie je przez dongla USB albo normalnie po Bluetoothie i możecie sobie korzystać z nich w komputerze, więc to jest fajna sprawa. Co odnośnie samych słuchawek, jak wyglądają, jak działają, no to sobie je omówmy. Oczywiście góra fajnie podszyta materiałem, dobrze, że nie jakąś skórą, bo te wszystkie skóropodobne wypełnienia tutaj słuchawek od góry, powiem wam, że to się niszczy. Sam mam słuchawki Focala, dosyć drogie i swojego czasu no, ciekawe, a niestety już te części są do wymiany, trzeba było coś nałożyć, bo po prostu to się zniszczyło. Pałąk oczywiście regulowany, jest dosyć duża regulacja, jeżeli chodzi o prawą, lewą słuchawkę, więc tutaj sobie na pewno ustawicie tak jak trzeba. Sorry, że tak się wyrażę. Coś w nosie zakręciło. Słuchawki oczywiście przekręcają się tutaj w tej płaszczyźnie praktycznie o 90 stopni, więc można sobie tutaj je wygodnie ustawić. Oznaczenia prawa, lewa są. Miękkie gąbeczki, które troszkę zapamiętują kształt, no ale wiecie, jak to już w większości słuchawek jest to naprawdę wygodne. Miejsca na ucho dosyć dużo, więc ja nie miałem problemów z jakimś dyskomfortem przy ich korzystaniu. Prawa, lewa strona, no muszą być jakieś świecące akcenty, no bo to w końcu słuchawki gamingowe, więc takie rzeczy tutaj uświadczycie. Masa przycisków, bo no, słuchawki możecie sobie nimi sterować. Jest przycisk do włączania, właśnie już mam je włączone. Wyciszenie mikrofonu, głośność realizowana normalnie na pokrętle. Oczywiście tryb redukcji szumów. O, bo zaczął już grać. Stop play, no to oczywista rzecz, przerzucanie utworów USB typ C do ładowania, no bo oczywiście jak słuchawki bluetoothowe, no to trzeba je naładować. Co odnośnie samych słuchawek? Mamy tutaj dynamiczne przetworniki, dwie sztuki oczywiście to wiadomo, z membraną z tytanu.
Podpowiedź 20 Hz, 20 kHz, no wiadomo, nie ma podanych spadków w decybelach na krańcu pasma, więc no powiem wam, że no te 20 Hz to tak, no wiecie, a 20 kHz to już może 17-latek usłyszy, ja mam 4 dychy prawie że na karku, więc ja tam słyszę powiedzmy do jakichś 17-18 kHz, zresztą większość no może sobie sprawdzić swój słuch, wiadomo, z wiekiem nam wyższe częstotliwości uciekają, no chyba że jesteście audiofilami, to słyszycie infradźwięki i ultradźwięki jak nietoperze, ale to już no, mniejsza o to. Bluetooth 5.3, spoko, jak najbardziej na plus, jeżeli chodzi o nowe technologie. Co z ciekawostek jeszcze odnośnie samych tych słuchawek, ich waga może Wam się przydać, 282 gramy, nie za lekkie, nie za ciężkie, myślę, że w miarę na spokojnie tutaj, jeżeli chodzi o ich masę na głowie, dają radę. Ważna rzecz, bateria. Mamy tutaj to podane tak naprawdę 850 mAh, jeżeli chodzi o baterię. Producent mówi około 80 godzin z ANC, 100 godzin bez ANC. Powiem Wam, że trochę bym zaniżył te wartości, ale naprawdę nie jest źle. Nie trzeba ich jakoś często ładować, chociaż wiecie, wszystko zależy jak długo gracie, jak długo słuchacie, bo oczywiście no, sygnowane słuchawki do muzyki, ale no nie jest tutaj powiedziane, że trzeba, sorry, do grania, ale nie jest powiedziane, że nie można sobie na niej muzyki posłuchać, bo to wiecie, słuchawki mają to do siebie, że no każde słuchawki grają. Jak grają właśnie te Creative? Powiem Wam, że no trochę dołu jest, ale nie za dużo. Środek raczej taki, może trochę nawet cofnięty delikatnie, nie jest jakoś do przodu wyciągnięty. Góra jakoś nie jest taka ostra, strzępiąca. Myślę, że w miarę do komfortowego użytkowania nadają się. Nie są to jakieś takie stricte muzyczne słuchawki, no bo sama ich nazwa i model seria G Creative'a mówi nam to, że jest to bardziej produkt do grania. Oczywiście, czy to przez komputer, czy to przez smartfona możecie swoje słuchawki połączyć z aplikacją, którą właśnie odpalam. Zaraz zobaczymy sobie, co w niej można robić. Na pewno trochę rzeczy, jak to zwykle w przypadku Creative'a. Zawsze fajne, to mi się podoba już praktycznie we wszystkich produktach, które tutaj mamy, jest ten korektor. Możecie sobie naprawdę dostroić. Sorry, coś mi się rozłączyły. Jeszcze raz połączmy korektor. No to już mówiłem chyba przy większości produktów, ale fajne jest to, że macie możliwość tak naprawdę sterowania tutaj dowolnie tą muzyką. Raz, że macie dużo presetów do gier, to jest w ogóle ciekawostka, ale też można ręcznie ustawiać, co się chce. Sorry, ja jakoś rozłączam, albo one mi się łączyć tam jeszcze z komputerem, bo też są sparowane, a ja tu nagrywam w dwóch rzeczach, no to Tak to może wyglądać. Jest oczywiście tryb, może i tak, bo jest aktualizacja do nich. No patrzcie, jaki Creative jest fajny, że wypuszcza też aktualizacje i to dosyć często. Powiem wam, że jak testuję czasami ich produkty, to no, nowe rzeczy wchodzą co jakiś czas. Jest oczywiście tryb ambient, aktywna redukcja szumów, poprawna. Nie uważałbym jej jakiejś za takiej turbo super, ale to co może się chyba niektórym jak najbardziej spodobać, to mianowicie podświetlonko. Tutaj możecie sobie ustawić, co tam wam się żewnie chce, jeżeli chodzi o kolorki. No może w tym świetle nie do końca to widać, ale prawa, lewa świeci się tak, jak sobie chcecie. Jakieś można zapisać kolory, poustawiać sobie nawet według RGB, co ma być bajer, ale wiecie, niektórzy lubią takie rzeczy. Ja raczej bym to wyłączył, baterii <laughs> będzie mniej zużywało. No ale cóż, każdy orze tak jak może, jak to się mawia. Jakie wnioski? Myślę, że przyzwoite słuchawki, dobrze wykonane, mimo że plastikowe, ale wydają się solidne do pogrania, do poużytkowania. Jakieś wybitne brzmieniowo to na pewno nie są, ale do zastosowań, do których są stworzone, jak najbardziej ok. Tyle o Sound Blaster GH7. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!